Dzień dobry, moi kochani. Chciałabym bardzo wam powiedzieć, że to będzie piękny dzień i dla was może to będzie piękny dzień. Dla mnie absolutnie niestety nie, jestem po prostu ekstremalnie niewyspana. Miałam bardzo ciężką noc. Wczoraj byłam u mojej pani diabetolog, u doktor Jeznach. Założyła mi tutaj na rękę z powrotem urządzenie takie do pomiaru cukru, do ciągłego pomiaru, bo miałyśmy pewne podejrzenia i wątpliwości, zwłaszcza doktor Nalewczyńska, a potem w ślad za nią doktor Jeznach. No i okazało się, że mam epizody hipoglikemii w nocy, czyli słuchajcie, cukier spada mi do ekstremalnie niskiego stanu 50. I wtedy naprawdę źle się czuję w nocy. To mnie wybudza i tak dalej, nie? Więc A, że się martwię, a B, że jestem niewyspana. A po co ja wam to mówię? Moje drogie panie, w ogóle jaką mam falę dzisiaj na włosach. Umyła mi same wyschły. W nocy. Mówię wam to po to, żebyście nie ignorowały sygnałów, które wysyła wam wasze ciało, bo u mnie zaczęło się, słuchajcie, od tego, że ja się budziłam zlana potem, ale tak, jakby mnie ktoś wiadrem wody oblał w nocy. I poszłam do Agnieszki Nalewczyńskiej. Mówię do niej, menopauza! A ona mówi do mnie, no nie, mówi, jeszcze nie, żadne z twoich badań na to nie wskazuje. Mówi, raczej bym obstawiała cukier, idź do Jeznach. Poszłam do Jeznach, a doktor Jeznach chrup mi to urządzenie tutaj na rękę. 2 tygodnie będę je nosić. No i pierwsza noc, dziękuję, do widzenia, mamy wynik. Także wiecie, chodzi bardziej o to, żebyście nie ignorowały tego, co mówi do was wasze ciało, dlatego że ono jest mądre i będzie wołało o pomoc, tylko wy musicie to wołanie usłyszeć. A jeśli chodzi o kwestię prozaiczną, taką jak gołąbki, to nie do mnie po przepis, tylko do mojej mamy.